Otwierasz się czy co? Nie, chyba nie otworzę. Co to było? Dobra, wali. Jest kosz, nie ma kosza.
Przywitaj.
Gdzie jest piłka?
Widzów przywitaj.
Siema widzowie. Tam jest piłka. Co ty robisz?
Zmęczył się już chyba.
Tam masz ten. Kurde, przed graniem spocony jest. Ja nie mogę. Jak ja tego nie lubię.
Se wybrali pogodę, co powiesz?
No było zimno.
No i było fajnie, chłodno.
No fajnie, chłodno było.
No.
Co dzisiaj robić?
Do domu jechać chyba.
Chłop już się zmęczył normalnie. Co to jest za podanie w ogóle? Ja nie wiem. Tu chłopaki grali, poszli se już. Tam. Teraz będzie zagranie. Poszło.
Rozumiem, że to miało być do kosza.
Tak jest. Co będziemy dzisiaj robić?
Biegnie.
Bo ja nie wiem, co będziemy robić.
Ja też wiem, co będzie robić. Luźne granko.
Pokopiemy piłkę. Luźne granko.
Ćwiczenie taktyki.
V2 będzie, bo już było luźne granko. Widzicie, jak gra chłopak. A tu się rozgrzewam jeszcze, nie? Żeby kontuzji nie było. Siu. Zobaczcie, zobaczcie to. Ach, jest moc.
Mistrz strzały.
Już trochę pograliśmy, widzowie. Ło. Co myślisz? No co powiesz do widzów?
Widziałeś to? Nic.
Co powiesz do Speediego?
Speedy pajac.
Spójrzcie to. Ach.
Ej, to napad dzisiaj nagra.
Co?
Jak będziemy napad robili, to nagrać. Dobra?
Dzisiaj napad w GTA 5.
Jeszcze jedno przygotowanie trzeba zrobić.
To dzisiaj robimy. A tu jest mikrofon chyba.
A tu jest kamerka.
Trzeba ogarnąć Jakuba i gramy, nie?
No.
A które wam zostało przygotowanie?
Jakieś jedno.
Ale które?
Nie wiem, ale wiem, że zrobiliśmy autobus.
Autobus jeszcze na pierwszy.
Oj, oj, oj.
A może wybierać chyba. O. Ja wiem, samolot i autobus. Jakiś
Sobie jakiego ty masz kompa, że... A bo dobra, nagrywasz teraz. Jakiego masz kompa? Że tak nagrywasz ładnie? Co?
Co?
Ja na laptopie gram.
Aha, okej.
A gitara to normalnie mi się nagrywa, nie mam też spadków.
Mi brakuje RAMu. Dołożę RAM, będzie gituwa.
Ja też mam 8.
Trzyma się.
Tyle, że mi większość pobiera system.
I wszystko jasne.
Bo... Akuma wymontować i nie działa.
Napęd?
Od tamtego czasu wymontowałem napęd, nie? Co mi Akuma kazał. I mi GTA nie działa.
Speedy tu ogląda teraz. Może się na to napisze.
No, powiedz mi, co zrobić. Dlaczego grając w GTA mam... Dlaczego GTA pobiera mi 7
Kiedyś miałem, teraz nie mam.
Ło.
nie, co? 700 megabajtów RAMu.
No, kiedyś miał, teraz nie ma.
No.
To co, jedzie ekipa na meczyk?
Nie.
Czemu nie?
Nie wiem, nie słyszałem.
Dzwonimy po ekipę?
Dwa pakiety.
Chora powie gorąco.
Co robisz?
Facebook.
Adrok pojechał do domu sobie. Zobaczcie widzowie, jakie tu mamy widoczki ładne w Rogoźnie. Nie to co w Fedwarkowie. Rośliny wodne, informacje mamy.
Ludu.
Zobaczcie, ludzi jest na plaży dzisiaj.
No tam chyba może coś zjeść.
Tam można coś zjeść.
Idziemy
Co?
potem sprawdzić? A mam włosy.
Nie wiem. Co powiesz dla Speediego?
Jesteś dobry w lola, tak trzymaj. Kappa.
Latają muchy jakieś. Dziecioki się drą. Ja nie wiem.
Widzimy kajak, widzimy? Vlog będzie z kajaka.
Kajak. Vlog z kajaku.
To by było na tyle, widzowie. Co powiesz? Ej. Miałeś coś powiedzieć.
Coś.
Co za cymbał. Siema Speedy.